W tej części kursu zajmiemy się definicją okresów obrachunkowych w systemie. Opowiem, w jaki sposób definiujemy okresy, w jaki sposób otwieramy nowe lata obrachunkowe, w jaki sposób zamykamy. Opowiem także o okresach zapasów i o całej procedurze zamknięcia roku finansowego w systemie. Zaczniemy od definicji okresów obrachunkowych. Definicję okresów obrachunkowych znajdziemy w kilku miejscach w systemie, także w zarządzaniu finansami, działania okresowe. Tutaj właśnie w sekcji rok finansowy mamy zarówno skrót do okresów obrachunkowych, jak i zadanie, które później sobie wykonamy, zamknij rachunek wyników. Otwórzmy okresy obrachunkowe. System prezentuje na liście wszystkie okresy na zasadzie daty początkowej i całego roku finansowego, czyli w tym przypadku nowy rok finansowy rozpoczął się pierwszego stycznia dziewiętnastego roku w systemie, zakończył się trzydziestego pierwszego grudnia i nowy rok finansowy rozpoczyna się pierwszego stycznia. W kolejnych kolumnach widzimy, czy dany okres jest już zamknięty. Wszystko jest w kontekście całego okresu obrachunkowego. Czy data jest zablokowana? Procedura zamknięcia roku zaznacza obie te kolumny. Oznacza to, że nie mogę już zmienić daty początkowej okresu w momencie, kiedy ten okres jest już zamknięty. I powiązanie z zamkniętym okresem zapasów, o tym za chwilkę.